Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Państwa na krótki przegląd nowości z różnych sklepów, przeważnie sieciówek. Na razie wszystko jest bardzo konserwatywne, bardzo zachowawcze. Pojawiają się gdzieniegdzie nowe trendy. To wszystko jest takie odgrzewane. A dlatego jest odgrzewane, bo mamy powrót do lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, więc normalne jest, że są te rzeczy po prostu dla nas nudne, a przynajmniej dla mnie. W H and M można znaleźć bardzo ładną, no ale oczywiście widoczną podróbkę firmy Hermes. Bardzo znany model torebki w dwóch kolorach, w szarym i w czarnym. Można również znaleźć obuwie w modnym fasonie, czyli do szpica bez pięty, czyli takie balerinki bez pięty. I wszystko byłoby w porządku, nawet całkiem wygodne jak na ten poliester. <laughs> Całkiem wygodne, tyle że gumka z tyłu jest zwykłą gumką odzieżową. No nie, na, brałam pod uwagę te buty, bo całkiem wygodne i zasłaniają haluksa, ale gumka zwykła od spodni w, przy butach, nie wiem jak w ogóle nazwać, jaki to jest rodzaj obuwia, jeżeli ma gumkę odzieżową przyszytą. H and M jako sklep odzieżowy, taki powiedzmy, że dla młodzieży, jest zawalony odzieżą jeansową. Wszelkiego typu bluzki, krótkie spodenki, sukienki, spódniczki, wszystko. Dla osób starszych oczywiście klasyczne koszule, spódniczki czy klasyczne sukienki. Na razie wieje nudą totalną, ale przymierzam spódnicę jeansową i ja nie za dobrze się czuję w takich długich spódnicach jeansowych. Również taką miałam i ją sprzedałam, ale ta wydała mi się bardzo dobrze skrojona i wydaje mi się, że całkiem przyzwoicie wyglądałam. Poza tym jest bardzo modna, więc jeżeli ktoś się zastanawia, to chyba ta jest całkiem przyzwoita. Połączyłam ją z różnymi elementami, czyli kurtką jeansową, modną, taką z lat osiemdziesiątych, z dużymi guzikami złotymi. I jako zestaw taki modowy, super, bo zestawy jeansowe, tak zwane sety jeansowe będą bardzo popularne. Połączyłam również z koszulą jeansową, tylko proszę mi wybaczyć, za duży rozmiar wybrałam, ale również jako taki zestaw jeansowy świetnie to wygląda nawet z tymi bardzo fajnymi i modnymi butami na gumce odzieżowej i z tą torebką klasyczną, imitacją firmy Hermes, również jako cały zestaw modowy bardzo fajnie wygląda, przy czym torebki w takim stylu basket, czyli w stylu tak jakbyśmy nosiły koszyczek czy coś w tym stylu, to takie właśnie będą modne.
Przymierzyłam klasyczne, zwykłe dżinsy o szerokich nogawkach, bo takie od kilku sezonów są bardzo popularne, ale do bardzo eleganckiej koszuli wizytowej, przedtem się mówiło smokingowej. Ona ma tutaj piękne zakładki z przodu, jak y, bluzka smokingowa. I z tymi spodniami również jest to bardzo modny look, te buty, torebka, super modny, naprawdę super modny look. Nic więcej nie trzeba, wszystkie te cztery elementy w H and M wystarczą, żeby mieć modny look. Czy to będzie młodsza osoba, czy starsza osoba, świetnie się w tym odnajdzie. Można do tego zestawu dołączyć żakiet, można dołączyć sweterek, można kardigan i równie dobrze te wszystkie rzeczy, które wcześniej przymierzyłam, czyli kurtkę jeansową.
A jak jeszcze tak patrzę teraz na te spodnie, to one są chyba szyte w modny sposób, czyli tak zwany mają spłaszczać pupę, czyli tak jak w latach osiemdziesiątych modne były, latach nie, nawet w latach dziewięćdziesiątych były modne spodnie, które zupełnie nie podkreślały pupy, tylko ją całkowicie maskowały, więc znów mamy powrót do tego typu ubrań.
I zajrzyjmy jeszcze do, zajrzyjmy do Reserved. Również wieje nudą, ale przynajmniej gdzieniegdzie pojawiają się różowe kolory, więc przymierzam różową kurteczkę. Fason, który pojawia się od kilku sezonów. Oczywiście poliester, całkowicie poliester, to po-, nawet widać, jest niewyprasowana, ale kolor cudowny, piękny kolor, który w-, będzie fantastycznie współgrał z granatem, z kolorem jeansu, z czernią, z szarościami jaśniejszymi i ciemniejszymi, więc jeżeli lubimy różowe kolory, to ten kolor jest super. Y, jako fason również, no tylko niestety ten materiał taki, no, no, no poliester, no już trudno. Wybrałam jeszcze takie ucięte, modne kowbojki, które już też były modne, ten obsas już też był modny. Materiał imituje zamsz. Zamsz będzie super modny w tym sezonie. C-, łatwo się wkładają, ale niestety czuć na nodze, że to jest materiał. Są bardzo wygodne, ale to jest materiał. Wybrałam spodnie granatowe o szerokich nogawkach, bardzo ładne. Ym, ładne zakładki z przodu. Zresztą ten model jest wystawiony na, ten model jest na wystawie, więc dlatego go wzięłam. I do tego zestawu można dokupić gorsecik w formie bluzeczki bez ramion. Bardzo fajny i nawet pozwoliłam sobie przymierzyć, dlatego że na wystawie był nałożony na biały podkoszulek, więc dokładnie odtworzyłam ten zestaw z wystawy. Biały podkoszulek, ten taki gorset w formie, nie wiem, kamizelki czy bluzeczki i granatowe szerokie spodnie. Cały zestaw modowy, jeżeli lubimy, dobrze się czujemy w takich typu kombinacjach modowych, ubraniowych, to Można ubrać. Gorsecik, ja mam rozmiar trzydzieści sześć, trzydzieści sześć wzięłam. Ciężko mi było go przełożyć przez ramiona, ale włożyłam. Pięknie uszyty, pięknie wszyty zameczek. Biust, jeżeli ktoś ma troszeczkę większy biust niż zero, to również się pomieści, bo powiem brzydko, było jeszcze troszeczkę miejsca w biuście. Bardzo fajnie, ładnie przylegający i można go później wykorzystać na wiele sposobów, czy do wąskich spodni, czy do spódnic, czy do krótkich spodenek, bo również w tym sezonie będzie się nosiło. Bardzo ciekawy, modny, fajny zestaw. Można nosić z, z t-shirtem lub bez t-shirta dla osób bardziej odważnych. Przymierzyłam jeszcze bardzo modny, powiedzmy, no pullover, czy jakaś kamizelka bez rękawów. Tego typu ubrania będą super modne, będą się wpisywały w trend Electric Grandpa. Jest to taki powrót do lat siedemdziesiątych, do tego takiego designu z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Bardzo fajny, wysoki kołnierzyk, który również będzie bardzo modny. Zameczek jest granatowy, więc do tego całego zestawu wcześniejszego granatowo-białego super pasuje. Albo po prostu tylko do granatowych spodni. Super kontynuacja ten paseczek, przy czym ten granatowy paseczek ma dodatkową funkcję, może sprawić, że osoba patrząca koncentruje wzrok właśnie na tym granatowym elemencie i później ten wzrok spada na granatowe spodnie i optycznie wydajemy się troszeczkę szczuplejsze i wyższe. Więc no jest to jakaś tam dodatkowa atrakcja tego pulowerka. Oczywiście nie jest to wełna, jest to mieszanka, ale tak jak mówię, modowo jest to bardzo modny zestaw. Przymierzyłam sukienkę, tunikę z poduszkami z obciętymi ramionami. Ten zestaw będzie bardzo popularny w tym sezonie, czy jako bluzeczki, czy sukienki, czy tak jak tutaj w tej wersji sukienko-tunika, będzie ten właśnie element na ramionach super modny. Można go nosić ze szerokimi spodniami, bo tak jest super modnie. Można go nosić z leginsami, które są również bardzo modne, albo z węższymi spodniami lub jako po prostu sukienkę. To zamiennie można ją stosować. Jeżeli na przykład będzie się stosowało ją jako sukienkę, to można dołożyć szeroki pasek. Przymierzyłam bardzo ładną sukienkę, kolor ciemnej oliwki. Bardzo ładna sukienka, super modna.
Dziwne, dziwnie skonstruowana. Pliski plus zakładana tak zwana, takie, tak zwana szmizjerka, w dodatku jeszcze wiązana na sznureczek, więc wszystko jest w porządku. I te pliski są bardzo ładne i to założenie na biuście, wszystko jest ładne, tylko rozbija się o dużą zawartość poliestru. Gdyby tego poliestru było mniej, to ta sukienka dostałaby natychmiast większej szlachetności. Przy czym, tak jak mówię, pomimo tego, że to jest poliester i ona jest dość ciężka, ładnie, przez to, że jest ciężka, ładnie ciągnie w dół. Naprawdę bardzo elegancka rzecz. Można nosić samą, można nosić z białą bluzką, można nosić z inną bluzeczką, z cienką bluzeczką, czy jakąś taką bawełnianą bluzeczką z długim rękawem. Do szpilek, do płaskiego obuwia, do adidasów samby, która jest teraz super modna, do takich właśnie kozaków jak miałam, do kowbojek. Można ją nosić na wiele sposobów, można ją nawet nosić do spodni. No ale po prostu widać, że to jest poliester. Ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się Paniom spodobało tych kilka przykładów, albo przynajmniej pobawiłyśmy się co z czym, jak i, i jak można zmontować, ewentualnie można przestawić. Zachęcam do subskrypcji i zapraszam do kolejnych filmików.